Jesteśmy przy ulicy Kamieńskiego we Wrocławiu. Powstanie tu piąty kolejny zespół szkolno-przedszkolny. Tutaj powstanie nowe przedszkole i szkoła w czterokondygnacyjnym budynku, który pomieści blisko siedmiuset uczniów i przedszkolaków. Placówka będzie miała profil sportowo-językowy. W zespole szkolno-przedszkolnym oczywiście będzie nowoczesna sala gimnastyczna, boisko wielofunkcyjne zewnętrzne, bieżnia, plac zabaw dla dzieci, a także będzie funkcjonowała kuchnia własna, w której będą serwowane świeże, pożywne i zdrowe posiłki. Inwestycja zostanie oddana we wrześniu dwudziestego ósmego roku, a całość inwestycji prowadzona jest w partnerstwie z inwestorem zewnętrznym. Kończy też budowa przedszkola Tilia przy placu Piłsudskiego w dawnym Centrum Kultury Agora. W tym pięknym, odrestaurowanym budynku będzie pięć nowoczesnych sal dla stu dwudziestu pięciu dzieci. Oprócz tego w dyspozycji dzieci będą miały nowoczesny plac zabaw. Zapraszamy do przedszkola już we wrześniu.
A już we wrześniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku gotowy będzie zespół szkolno-przedszkolny przy ulicy Zwycięskiej. To największa inwestycja edukacyjna we Wrocławiu. Prace na tej inwestycji idą zgodnie z planem. Już prawie połowa szkoły jest gotowa. Będzie tutaj czterdzieści nowoczesnych sal, zaplecze sportowe, jadalnia oraz bardzo dużo zieleni. Czas wakacji to czas remontów i modernizacji. W stu pięćdziesięciu placówkach edukacyjnych we Wrocławiu trwają modernizacje i remonty. Miasto wyda na to czterdzieści dwa miliony złotych.